Hej wszystkim. Wycieczka dzisiaj po lesie. Zobaczcie, ile purchaweczek. I ja myślałem, że to jest dużo. Tu są następne. Zobaczcie, ile tego jest. To wszystko już. Ale to, co zobaczyłem, tutaj są. To, co zobaczyłem tutaj, to odjęło mi mowę. Popatrzcie na to. Popatrzcie. Czy widział ktoś kiedyś tyle purchawek? To jest masakra. Zobaczcie, to wszystko jest purchaweczki. Tam to samo są. Ale tutaj... Przepraszam za katarek. Zobaczcie. Nigdy w życiu nie widziałem tyle purchawek. Jakaś pewnie odmiana, bo to jest nadrzewna. I z drugiej strony to samo są. O, pojechałem, zobaczcie, pojechałem na takim kołku. Pośliznąłem się. Zobaczcie, ślisko. Tu pod spodem. Tu jest. Wszędzie te drzewa oblepione. Patrzcie, ile tego jest. Taka ciekawostka. Ja osobiście nie spotkałem się z tym. Tu kolejne. O! Zobaczcie tu. To samo. Pełno purchawek. Hmm. I tak samo i na pniakach rosną, i na ziemi. Tu na ziemi widać. Tu widać. Zerwiemy jedną. To nawet jedna nie wychodzi, tylko całość. Zobaczcie, to jest na kawałku drewna. Jakiś pasożyt. Tutaj to samo rosną. Tutaj. Tu odstawiamy, niech sobie to. To dla ciekawostek tylko. Tu młode jeszcze. Młode. Jeszcze nie wyrośnięte. To już nie rośnie, już zarodniki wypuszcza. Ale to urwało mi głowę. I kolejny gatunek mamy. Nie mam pojęcia tak samo, co to za grzyb. Ja się na tym nie znam, ale widać, że to jest grzyb zimowy. Jednego może zerwiemy. Zobaczcie. Tutaj, tutaj rosną.
Tak samo. To nie tylko w tym miejscu. Tutaj to samo rosną. Zobaczcie, tutaj wyrastają. I tutaj młodziutkie jeszcze całkiem. Tam następny będzie wyrastał. Także dosyć sporo tego jest. Przed ostatni dzień roku. A my w lasku połazić. Baterie prawie naładowane. I będzie ciekawie jeszcze chyba. Zgadza się?
Chyba.
A z ciekawostek chciałem wam pokazać jeszcze takie nadrzewne. Zobaczcie, ile tego jest. Nie znam się na tym kompletnie. Przyznaję się bez bicia, ale jest bar- takie zamszowe. Pod spodem pod spodem tak jakoś dziwnie wyglądają też. Bardzo fajne. Tamto drzewo zaczyna dopiero rosnąć. Jest pełno maluszków na tym. Jest już tutaj sporo. Grudniowe grzyby. Zobaczcie. Tutaj są już stare osobniki, chyba tego samego gatunku. Nie jestem pewny. O. No raczej nie inaczej. Zobaczcie tam. Liczyłem tutaj na uszaka, ale nie ma. Chodzimy sobie po lesie i podziwiamy przyrodę. Zobaczcie, jakie one wielkie porosły. Tutaj. I tu taki duży. W domu sprawdzę, co to za, za grzyby. Niestety na zimowych grzybach się nie znam. Ale popatrzcie na to. Dla mnie to jest stary uszak bzowy. Galaretka, dosłownie. Stare, już stare. Popatrzcie, ile jest. Nie widać nic młodego, zerwie jednego. Oj, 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 oj. Zobaczcie, jaka galaretka. Raczej to do niczego się nie nadaje. Ale poszukajmy na tym pniaku młodych. Tylko przejdźmy przez to. Haha. Zobaczcie na to. Są i młode. Tu mamy stare. A tutaj jest młody. W końcu.
Popatrzcie. I tutaj. I młodziutkie. No i świetnie. W końcu cel osiągnąłem. Chciałem je spotkać i spotkałem. Przepiękne grzybki. Może jakiś inny gatunek jeszcze się znajdzie. Poszukam. Jak nie, to do zobaczenia. I zobaczcie, tego jeszcze dzisiaj nie było. Nie mam zielonego pojęcia, co to, ale to jakiś jest boczniak. Podejrzewam, że to jakieś boczniaki są. Zobaczcie. I tutaj młodziutkie. Zobaczcie, ile tu rośnie. Odsłonimy delikatnie. Nie za bardzo, tak żeby im nie zaszkodzić. Patrzcie. To jakiś boczniak. Na pewno. Jak ktoś wie, proszę o komentarz, napisanie. Nie śmiejcie się ze mnie, ja się na tym nie znam. Ale zadowolony jestem, bo kilka gatunków dzisiaj spotkałem. To jest ostatni wypad w tym roku, przedostatni dzień grudnia. Idziemy sobie. Poszukamy. Oby jeszcze jakiś jeden gatunek chociaż znaleźć.